Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, no wydarzeniem dnia jest to, że Duda został sam. Wiecie Państwo, dzisiaj był Karol Nawrocki u Jarosława Kaczyńskiego na Nowogejskiej, przepraszam, na Nowogrodzkiej. Dyskutowali i tutaj między innymi pierwszy raz mu się już sprzeciwił Nawrocki, bo Nawrocki może być naprawdę jeszcze dużo gorszy od Dudy pod tym względem, bo Jarosław Kaczyński chciał mu wcisnąć Kuchcińskiego, no byłego marszałka Sejmu, no człowieka, który miał problem z tymi lotami, prawda, korzystał tak z samolotów wtedy, kiedy był marszałkiem Sejmu, to zaufany człowiek Kaczyńskiego. Wtedy, kiedy Kaczyński zwolnił Michała Dworczyka z funkcji szefa KPRM-u, tam wcisnął Kuchcińskiego. No Kuchciński nie bardzo jako szef KPRM-u pasował, Dworczyk sobie organizatorem jest dobrym, radził sobie dobrze. No Kaczyński zareagował na te maile słynne, te, gdzie Kamiński z Wąsikiem oszukiwali, że to jest jakieś spreparowane przez wywiad rosyjski, przez wywiad białoruski. Owszem, wywiady się tym interesowały, ale te maile były oryginalne i te maile to oni robili głupoty, że pisali na jakiś oficjalny kontakt zamiast na poczcie, która jest do tego przeznaczona, specjalnej poczcie, która funkcjonuje u nas w rządzie. I wiecie Państwo, Duda teraz został sam, ludzie od niego się już odwrócili. Pani Paprocka czeka i składa ofertę do Nawrockiego. Pani Małgorzata Paprocka, tam taka szara eminencja kancelarii, pan Rzepecki, pan Mastalerek też już się od niego odsunęli, pozostali ludzie. Duda praktycznie nic po sobie nie zostawił. Zresztą to piszą, są świetne materiały. Jest na przykład taki materiał Andrzeja Stankiewicza w Newsweeku i pisze, Andrzej Duda został sam i odwrócili się od niego najbliżsi ludzie. To jednak bardzo smutne, że po tej prezydenturze nie zostawia prawie nic. Ewidentne, że Andrzej Duda źle znosi myśl, że za 2 miesiące zostanie emerytem. Złakniony zainteresowania, które towarzyszyło mu przez dekadę, wyraźnie stawia na stand-up. Kuriozalnymi wywiadami zdumiewa nawet prowadzących dziennikarzy. Przede wszystkim tym występom towarzyszą intensywna gra głosem oraz kabaretowe, niezbyt wyrafinowane miny. Nad treścią nie ma co się pochylać, <laughs> bo i brak. Duda prawi o tym, że jest człowiekiem sukcesu, o bonach turystycznych i o tym, że w czasie wojny prezydent musi być trzeźwy. Wiecie Państwo, no tak, no wiecie, jeszcze mówi o jakichś ustawkach kibolskich mówi o tym, że tygryski, czy tam niedźwiadki. Gdzie Państwo, no wstyd, rzeczywiście wstyd. Pamiętacie Państwo to, co na początku tutaj próbowano zrobić z Andrzejem Dudą, to znaczy chciano z niego zrobić premiera. Były dyskusje i tutaj, tak jak wszyscy mówili, wiceprezydent Mastalerek rozmawiał razem z panem Łukaszem Rzepeckim, rozmawiali z Konfederacją. No, te rozmowy były mocno zaawansowane z panem Mentzenem. Pamiętajcie Państwo, jak no, do tego był dokooptowany jednak na pewno pan Stanowski. Pan Stanowski później już dostał takie krótkie polecenie, żeby już tutaj się zająć PiS-em, a nie Dudą. Chociaż Duda, pamiętacie Państwo, jak Duda poszedł do kanału Zero i Duda tam otrzymał propozycję pracy od redaktora Mazurka. To było kuriozalne naprawdę, bo obecny prezydent poszedł do kandydata na prezydenta, gdzie dowiedział się od pracownika kandydata na prezydenta, że może tutaj przecież dostać pracę. No nie warunkował tego oczywiście tak na wprost, że jeżeli będzie tutaj popierał Stanowskiego, no ale to wyglądało co najmniej dziwnie. No korupcja to jest korupcja i że tutaj się dobrze zarabia, że można dostać pracę. Także widzicie Państwo, tam w tej kancelarii teraz wszyscy są na tej zasadzie ratuj się kto może, bo nie wiadomo kogo weźmie Nawrocki, a patrząc na to, co robił Nawrocki w IPN-ie, no to były <laughs> zupełnie innych ludzi. No weźmie na pewno pana Szefernakera, czy tam tych innych ludzi, którzy byli z nim w kampanii. Zresztą mówi się nawet, że weźmie swojego syna do kancelarii, no bo to wiadomo, że on mówi, że nie będzie nepotyzmu żadnego. Także no, pana Jerzego nie weźmie, pan Jerzy już nie da rady. Tak, może wynagrodziłby mu tą kawalerkę, ale nie, tutaj coś się o to nie obawiajcie. I wiecie Państwo, wracam do Kuchcińskiego, no bo Kaczyński chciał wcisnąć Kuchcińskiego, tak jak wcisnął właśnie tutaj Morawieckiemu do KPRM-u. Zresztą nie zorientował się w niczym wtedy Morawiecki, znaczy Kuchciński, Morawiecki i Dworczyk dbali tylko o to, żeby Dworczyk dalej zajmował się Rządową Agencją Rezerw Strategicznych. Także nic się nie zmieniło. Jak wiecie Państwo, już wiemy dlaczego. On tylko się trząsł, zobaczcie nasze poprzednie materiały, że najbardziej go interesowała Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych. No i teraz Jarosław chce swojego agenta umocować się Nawrockiego. Nawrocki powiedział nie. Powiedział mu nie, no ale Kaczyński musi być grzeczny, bo Kaczyński wie, kiedy trzeba być grzeczny. I wiecie Państwo, i nie przyjął go.
No ale Andrzej Duda miał jeszcze inne pomysły. Andrzej Duda wisi cały czas na klamce u Donalda Trumpa, ale chciał jeszcze być w MKOL-u. No i dlatego ten taka przyjaźń z panem Piesiewiczem, no człowiekiem, który ma teraz poważne problemy w prokuraturze związane ze swoją działalnością w Polskim Komitecie Olimpijskim. Wiecie Państwo, takie jakieś nagle wetowanie ustaw takich naturalnych dotyczących sportowców, wszystko poszukiwanie roboty. Coś niebywałego, szanowni Państwo, naprawdę. Pamiętacie Państwo, kiedy ustawy, które takie naturalne były w związkach sportowych, Duda wetował. No tam były rzeczy, które no, ciężko się temu sprzeciwić, to znaczy, żeby więcej sportowców było w związkach sportowych, a nie leśnych dziadków, no żeby przynajmniej jacyś mistrzowie sportowi by zasiadali w tych gremiach rządzących tam w tych związkach, a nie wieczni działacze, prawda? Pamiętacie Państwo, jaki był skandal z wyjazdem na olimpiadę do Paryża i dla sportowców nie było miejsca, było miejsce dla działaczy. Tak. Tomasz Poręba już były, że tak powiem, bliski człowiek Kaczyńskiego, który później był w odstawce, dostawał jakieś niezwykle drogie apartamenty, a nie było miejsca dla ludzi ze Związku Zapasów, w szczególności na przykład dla sparring partnerów czy dla pasażystów. Tam był duży kłopot. No więc no i Duda liczył na MKOL. Dlaczego liczył? Zobaczcie Państwo, dowiadujemy się teraz tak z Wirtualnej Polski. Nie dostanie stanowiska w MKOL. Stracił sojusznika. Andrzej Duda chciałby zostać członkiem Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego MKOL, ale jego sukces kandydatury to perspektywa mglista, bo stracił potężnego patrona. I tutaj, proszę Państwa, głos w sprawie wyzwań problemów polskiego sportu prezydent zabierał rzadko, choć pod koniec ubiegłego roku zdążył zablokować nowelizację ustawy, która miała być perłą w koronie pierwszego roku pracy ministra sportu i turystyki Sławomira Nitrasa. Nowelizacja miała wprowadzić wiele zmian w funkcjonowaniu związków sportowych. Jednym z jej założeń było zrównoważenie reprezentacji płci we władzach 30%, co w wielu przypadkach jest równoznaczne z zwiększeniem w nich liczby kobiet. Ustawa gwarantowałaby też wsparcie dla zawodniczek w ciąży i po porodzie, nowe regulacje w sprawie stypendiów dla sportowców, a także finansowanie części związków z Instytutu Sportu. Tym większym zaskoczeniem była informacja, że zarząd Polskiego Komitetu Olimpijskiego w połowie grudnia rekomendował Dudę na członka rzeczywistego MKOL. I szanowni Państwo, i co Duda tam stracił? I słuchajcie Państwo, na co Duda liczył?
Dzisiaj MKOL ma 109 członków. Ludzie wybierani są na odnawialne ośmioletnie kadencje, którzy podejmują kluczowe decyzje w dziedzinie ruchu olimpijskiego. Pełnią funkcję prestiżową, ale niskopłatną. Wynagrodzenia otrzymują głównie menadżerowie wysokiego szczebla. To ich pensje od 583 tysiące do 1 043 dolarów rocznie, których wysokość jawni dziennikarze ProRepubliki krążyły w mediach przy dyskusjach o kandydaturze Dudy. Rzeczywistość jest inna. Członkowie MKOL dostają 450 euro diety, dziennej diety oraz całoroczny siedmiomiesięczny ryczałt na prowadzenie biura. Siedmiotysięczny, przepraszam, siedmiotysięczny ryczałt na prowadzenie biura. No to proszę, no 7000 euro i 450 dziennie, no nieźle, nieźle. Ta kwota daleka od prezydenckiej emerytury to 13,6 złotych brutto, czyli uposażenia europosła. Przynależność do grona członków ruchu olimpijskiego oznacza przede wszystkim prestiż oraz wpływy. Znaczenie sportowej dyplomacji opinia publiczna dostrzega zwłaszcza przy wyborze gospodarzy igrzysk. Dziś wśród członków MKOL są nie tylko ludzie sportu, ale także biznesu czy polityki, jak książę Monako Albert II, księżniczka Anna, emir Kataru Tamim, czy były prezydent Chorwacji Kolinda Grabar-Kitarović, czy zdobywczyni Oscara, zarazem żona Jeana Todta, szefa Międzynarodowej Federacji Samochodowej Michelle Yeoh. I wiecie Państwo, no to jest niezwykle ważne, Duda chciał się znaleźć w tym gronie i Duda sądził, że w ten sposób no może być może jakieś inne jeszcze dodatkowe robótki, jakieś wykłady, coś z tym się będzie wiązało, a tak zostaje tylko emeryturka prezydencka. No, zostawił po sobie tylko to, że wsparł Karola Nawrockiego tak oficjalnie jako prezydent, który miał być prezydentem wszystkich Polaków. No wiecie Państwo, już niedługo, 6 sierpnia, no ale tak, mieliśmy Billa, teraz będziemy mieli Alfonsa. Zobaczcie, wiecie Państwo, aż ciężko oddycham przy tym, jak to mówię, ale no liczę jednak na to, że mądrość Polaków zakończy tę farsę. Może kiedyś wszyscy pójdziemy tam pod ten pałac i powiemy, co my o tym wszystkim myślimy. Już debilowi nie, a Alfonsowi może wykrzyczymy. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o zakup naszej książki. Tutaj macie z tyłu więzień CBA. No, dotarło już do prokuratury także, mając to olbrzymi problem, po prostu mają w jednym miejscu wszystkie dowody. I co oni teraz z tym zrobią, jak oni już tego zakopać nie mogą? Do widzenia Państwu.